Jakby w tym pomieszczeniu były urządzenia, które dostarczały, zobaczcie, tu być może jakiś granulat albo temu podobne rzeczy były. To prawdopodobnie mleczarka była. Patrzę, jest zona, czyli to ten samochód z Ił brał udział w akcji likwidacyjnej w jakiś tam sposób. Cóż to może być? Czy to może być suszarnia? Wygrzewalnia? Nie wiem, nie mam pojęcia. Bardzo ciekawa sprawa. Co tu mogło być produkowane? A strefę najbardziej lubię dlatego, że potrafi zaskakiwać. Mimo tego, że byłem w niej wiele razy, proszę bardzo, tu nie byłem. I ten obiekt będziemy zwiedzać razem. Przyznaję się, nie byłem tu jeszcze, nie widziałem. Nie wiem, czego się mogę spodziewać. Nie wiem, czy czegoś mogę się ogólnie spodziewać. Ale zobaczymy. Mam nadzieję, że zobaczymy tu coś bardzo ciekawego, coś, co nas pozytywnie zaskoczy. Jak na razie zaskakuje, bo nie do końca wiadomo, w którym kierunku iść. Są pomieszczenia, nie wiem, czy tu była jakaś produkcja. Na pewno były tu grzejniki, które zostały wyciągnięte z tego pomieszczenia. Zobaczmy z drugiej strony, tu są łazienki. Idziemy jeszcze raz od głównego wejścia w lewą stronę, bo myślę, że tutaj był jakiś salon sprzedaży najprawdopodobniej. Jakieś elementy lad chłodniczych, może tu jakiś sklep był. No na to wygląda, że był to sklep spożywczy jakiś. Zobaczcie, spore to jest. Duże pomieszczenie, też nie wyglądające na pomieszczenie produkcyjne, bardziej na pomieszczenie, w którym mogła być produkowana żywność. O, na ziemi mnóstwo szklanek, butelek. Na to wygląda. Tak sobie myślę, że zrobimy więcej światełka. O, moja latarka w tej chwili nie chce się odpalić. Ma więcej światła. Kręcę, kręcę i zgasła. Dobrze. No to w takim razie liczę na to, <laughs> że nie zgaśnie zupełnie, bo coś się zaczęło dziać. Próbuję ją odkręcić. Dobrze, udało się. Świeci. Ok. Idziemy dalej. Windę zostawiamy sobie w spokoju. Przejdziemy tym korytarzem. Tu jest zaplecze sklepu.
Trzeba uważać pod nogi. Tu jest jakaś kotłownia, kolejna sala. Równie ciemna, z jakimiś urządzeniami wyglądającymi na produkcyjne. Chłodnia. No i chłodnia w całkiem niezłym stanie. Albo nie, to było coś do suszenia, bo tam były grzejniki. Zobaczcie dalej. Długi korytarz. I to wygląda na magazyn. Tutaj prawdopodobnie były przechowywane produkty. Właściwie nie produkty, tylko coś, co... No i zgasła latarka. Mam nadzieję, że o, jednak świeci. Coś mam na tym wyjeździe drobny problem. I dosyć duża sala, w której kolejne miejsce, gdzie coś było wygrzewane. Mnóstwo grzejników do suszenia. Tu natomiast sporo maszyn, taśma produkcyjna. Tam się coś wsypywało. Zobaczcie, jeszcze jedno pomieszczenie, w którym było... Co tu mogło być? Na jakieś szafki, ale wszystko wyłożone kafelkami. Bardzo dziwne. Idziemy jeszcze dalej, bo tu ciekawi mnie najbardziej, do czego ta taśma była podłączona. Tak jakby w tym pomieszczeniu były urządzenia, które dostarczały... Zobaczcie, tu być może jakiś granulat albo temu podobne rzeczy były. No, no, no. Muszę przyznać, że ciekawie to wygląda. Zaskakujące wręcz momentami. I jeszcze jedno pomieszczenie, dość duże. Wygląda jakby pomieszczenie, do którego wwoziło się coś, co było może pakowanie jakieś, no trudno mi powiedzieć. Dobra, kilka zdjęć i zaraz do Was wracam. I przez ostatnich kilka chwil chodziłem po takich bardzo ciemnych korytarzach, ale teraz zabiorę Was na tył przedsiębiorstwa, które sobie właśnie zwiedzamy. Tu prawdopodobnie waga, która miała służyć do odbierania towaru, żeby się nie okazało, że ktoś go trochę za mało przywiózł. Kilka pomieszczeń, to jest druga strona, kotłownia, zejście do takiej piwnicy, prawdopodobnie do magazynu. Tutaj również kilka pomieszczeń, które myślę nie do końca nas będą interesowały. Wyjście na halę. Nie wiem, czy cokolwiek będzie widać. To są takie duże suszarnie jak gdyby. W każdej z nich jest po kilka pomieszczeń, w których są poustawiane, w których poustawiane są, usytuowiane są różnego rodzaju pomieszczenia, mniejsze, większe, w których jest bardzo dużo różnego rodzaju grzejników. No i tu kolejne pomieszczenie techniczne, prawdopodobnie nawiew, ale chciałbym Wam jeszcze pokazać. Tutaj są schody, będzie mi to łatwiej zrobić.
Trzy samochody, które stoją przed fabryką. Myślałem, że są schody. Są schody. Są schody, damy sobie radę. Już zmierzam w kierunku pierwszego z nich. To prawdopodobnie mleczarka była. Patrzę, jest zona, czyli to ten samochód ZIU brał udział w akcji likwidacyjnej w jakiś tam sposób. Przypominam, że wszystkie samochody, które mają taki napis zona tutaj, oznacza, że one nigdy ze strefy wyjechać nie mogły. Były w jakiś tam sposób skażone, brały udział w akcji. No i to prawdopodobnie jest albo woda, albo mleko, bo w czymś takim, w takich zbiornikach wożone było mleko po wioskach między innymi. I tu są dwa kolejne samochody. Ten ZIU bardzo ładny, zaraz będę musiał jeszcze kilka zdjęć zrobić. Przypomnę, www.facebook.com /czarnobyl24, tam znajdziecie dużo więcej zdjęć. Zobaczcie, kolejne auto, oczywiście bez silnika, silnik wybebeszony, opony też niezbyt dobre i znów napis zona. Kolejny taki pojazd. Jest tutaj również trzeci z rzędu samochód, również ciężarowy. Ten z drewnianą paką zniszczony. Jeszcze widać na załączonym obrazku, że jest kolejny zbiornik na, no właśnie nie wiadomo na co. I ten samochód również zniszczony całkowicie. No, przyznać muszę, że znaleziska tu są całkiem niezłe. No i cóż, drodzy moi, trzeba przyznać, że bardzo ciekawe miejsce. W tej chwili przemieszczam się na kolejne piętro. Ciągle nie wiem, co tu było produkowane. Pewnie wy już wiecie. W czasie montowania materiału będę się starał pokazać wam, napisać coś na ten temat. Co my tu mamy? Czy ten poziom będzie nas interesował? Tu jakieś agregaty, wentylacja i temu podobne rzeczy. Tutaj mamy szafki, nie wiem, co się w nich mogło znajdować. No i wchodzimy do pomieszczenia, w którym jest... Cóż to może być? Czy to może być suszarnia? Wygrzewalnia? Nie wiem, nie mam pojęcia. Bardzo ciekawa sprawa. Co tu mogło być produkowane? To jest właśnie czarnobylska strefa wykluczenia, w której zadajemy sobie pytania tak naprawdę na każdym kroku. Zobaczcie, jakie grube drzwi. Dziwnie wyglądające jak wrota. Zobaczmy, co tu ciekawego. Idziemy dalej. Dziwnie to wygląda. Kolejne suszarnie, a w nich wrota, a tu wydaje się, jakby to było, jakby była możliwość po tych hakach wwiezienia czegoś do tych pomieszczeń. Czyżby malarnię? Czyżby tutaj można było coś wymalować? A może to jest suszenie mięsa na przykład? Nie wiem, rzucam naprawdę z głowy pomysły. Nie mam zielonego pojęcia, co to może być. Zobaczcie, kolejne wielkie pomieszczenie. I tutaj prawdopodobnie być może jakieś tusze mięsne były podwieszane i wysyłane do tych pomieszczeń. Czy tusze mięsne w jakikolwiek sposób się suszy? Nie mam zielonego pojęcia. Tu są jakieś metalowe elementy. Nie, no nie mogło być to spożywcze. Tylko co podwiesić? Co tu powiesić, żeby później można było to wysuszyć? Nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia. Nie no, przyznam się, bo <laughs> zacząłem się przed chwilą zastanawiać, skąd mi się wzięła tutaj, skąd mi się tu wziął pomysł, że mogły być to tusze mięsne, skoro ten zakład zupełnie nie przypomina zakładu, w którym produkowane mogłyby być takie rzeczy. Są wiertarki prawdopodobnie, takie maszyny bardziej przemysłowe. Fabryka mebli, no to chyba tutaj raczej żywności nie produkowana, choć to mogłoby wyglądać nawet na mieszarkę. Nie, zupełnie, zupełnie nie mam pomysłu, cóż to mogło być. Nie mam pomysłu, na jakiej zasadzie to mogło działać. Są wyciągi, które mogły świadczyć o tym, że było tutaj produkowane coś z czegoś, gdzie pojawiały się, patrzcie, nawet są alarmy na oknach. To tak wyglądają archaiczne pierwsze alarmy. Mogło być produkowane coś, co wytwarza jakieś szkodliwe płyny, pyły, zapachy i temu podobne. Ciekawe, ciekawe. Tutaj mamy również w tym malutkim pomieszczeniu jakiś mieszalnik. Prawdopodobnie coś do mieszania, może mieszania kleju. Nie mam zielonego pojęcia. Jeszcze jeden korytarz, w którym są podobne pomieszczenia do suszenia. Jeszcze jedno pomieszczenie i jeszcze jedno. I tu jest chyba hala. Dobrze, na halę wyjdziemy również z innego pułapu. Tutaj możemy wyjść. Zobaczcie, tu są taśmy. Taśmy produkcyjne. Dużo tego jest.
No ciekawe, jest jeszcze wyjście na dużą salę, ale to mogła być nawet stołówka. No dobrze, będziemy myśleć w takim razie. Spróbuję się dowiedzieć, co to takiego. Wyszedłem z tamtych pomieszczeń, te przerwy są po to, abym mógł <clears throat> specjalnie dla Was zrobić trochę więcej zdjęć. Kolejne pomieszczenie, ale zupełnie puste. Tu jeszcze jakiś składzik, ale to może być... Tak, to są luksfery, łazienki. My natomiast przemieścimy się na poziom wyżej. Są schody. Tymi schodami spróbuję dostać się wyżej. I ciągle zastanawiam się naprawdę mocno, co to mogło być, co to mógł być za zakład. Zakład mebli, taka oficjalna wersja. Kuchenny, zakład, fabryka kuchenna. Zobaczcie, tu natomiast dużo elementów elektrycznych. Ale to są już typowo techniczne pomieszczenia, czyli nawiewy, których bardzo dużo tutaj jest. Wielka maszyna, która tłoczyła powietrze. No i przechodząc kawałek dalej, zobaczmy kolejne. A, czyli to jest typowe urządzenie techniczne, nawiewowe. I tutaj najprawdopodobniej wyjście na dach, czyli to by było po prostu na tyle. Tyle w dzisiejszym odcinku. Więcej zdjęć i więcej informacji na ten temat zobaczycie oczywiście na www.facebook.com/przez Czarnobyl24. Sezon czwarty wyjazdów Czarnobyl Tour 24. Oczywiście Czarnobyl 24 Tour. O, tak lepiej brzmi. I brzmi poprawnie zresztą. Zostawcie subskrypcje, łapki i temu podobne. Jeżeli macie pytania, oczywiście w komentarzach serdecznie zapraszam. Komentujcie, czy Wam się podoba tego typu eksploracja. A jeżeli macie swoje sugestie, to również chętnie posłucham, co macie mi do napisania. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!